Wszyscy tak bardzo skupiamy się na tym, żeby zarobić więcej, mieć więcej klientów, mieć więcej zleceń, mieć większy przychód. Ale prawda jest taka, że twój przychód nie zaczyna się nigdzie na zewnątrz. Twój przychód zaczyna się od ciebie. Zostaliśmy zaprogramowani, by wierzyć, że poziom naszych zarobków zależy od sytuacji na rynku, od innych ludzi, czy od szeregu czynników, na które nie mamy wpływu, ale to nieprawda. To, co widzisz na zewnątrz, stan twojego konta, przelewy, kwoty, to wszystko tylko efekt, skutek. A przyczyna? Przyczyna jest w tobie, w twoim sposobie myślenia, w twoim podejściu do pieniędzy. Chcesz mieć inny efekt czy skutek? To najpierw zacznij od zmiany przyczyny. A czym dokładnie jest ta przyczyna? To twoja samoocena, twoje poczucie zasługiwania, twoje poczucie pewności siebie. Pieniądze, sukces, manifestacje. To wszystko tylko odzwierciedlenie tego, co dzieje się w tobie, w twojej energii. Więc nawet nie próbuj robić więcej, jeżeli czujesz, że wewnętrznie masz zaciągnięty ręczny hamulec. Nie pozwalasz sobie mieć więcej. Ciągle czujesz, że nie zasługujesz. To po prostu nie ma sensu. Zmiana wewnątrz zawsze poprzedza zmianę na zewnątrz. Zacznij więc skupiać się na tym, kim się stajesz. Nie tylko na tym, czy pieniądze faktycznie pojawiają się już na twoim koncie. Bo wiesz co? Bo rzeczywistość w nosie ma twoje wysiłki i starania. Rzeczywistość po prostu odbija ci twoją energię.